Siemano widzowie, dziś będziemy grać w Stumble Guys, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i lecimy z odcinkiem. Dziś próbujemy nadal pobić ten rekord mój save'ów i ludzie, bo coś mi nie pasowało w tym. Jak ja robiłem te wszystkie save'y, to wiecie co? Na tym nagraniu, bo ja miałem nagranie, że 8 save'ów pod rząd. No i było 8 tych save'ów, tak. Ale one kurde nie były pod rząd. Więc ogólnie na Block Dashu, na jednej rundzie muszę zrobić 8. Nie pod rząd. 8 po prostu. Po prostu 8 muszę zrobić save'ów w jednej rundzie. Znaczy o 9, bo rekord to był 8. Będę grać wydarzenia. Zagramy. Czekajcie, napiję się. Była impreza urodzinowa mojej mamy i mamy ogólnie w domu teraz tyle tych napoi, Sprite'ów, Fant, coli i mam tyle słodyczy w ogóle, teraz tyle tych wszystkich przysmaków, Boże. O Jezus Maria, Sprite mi prawie. Jezu, nie, ja piję. O nie. Jezu. Grupa klasowa. No nie. Jezu, ja piłem, ja piłem. Boże, czekajcie widzowie, grupa klasowa dzwoni. Ała. Ała. Kłem. Czekajcie. Jezu. No. Grupa klasowa dzwoniła, ja walę. Gramy znów. Zrobiłem sobie taki słodki talerz. Mam tu dużo orzeszków w czekoladzie. Ciasteczka Milki, cukierki, żelki, Jezu. Trzeba żelka takiego długiego wcinam. Wcinam takiego żelka.
Jeden. Jest jeden. Muszę 9 zrobić. Oj! Tego nie zaliczamy. Tego nie zaliczamy. O, ojej, jej, jej. Dobra. O! Byłoby. Byłoby. Muszą mnie odrodzić. Znaczy, jak mnie odrodzą jeszcze w tej rundzie, jak mi się uda. Jak jeszcze... Aha! No Jezu, oni przegrali. Ja. Ogólnie widzowie, chcę sobie oglądać ten film, no to pewnie... No, nie wiem, czy już by wleciał odcinek z kolegą, czy nie. Ale jak nie, no to ogólnie będzie odcinek z moim kolegą. Chyba. Chyba. O, bo często mam tak, że chcę z nim połączyć, to nie słychać go na nagraniu. W ogóle go wtedy na nagraniu nie słychać, więc no nie wiem, czy będzie się dało, ale chyba na WhatsAppie nie ma takiego czegoś, że właśnie nie słychać, bo na WhatsAppie jest normalnie, chyba, nie? Żelka wcinałem. No byłby, no! Jaki idiota, serio. Z kim ja gram? Bo ja tu save próbuję robić. No, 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 no. Kupuję. No Jezu. Jeszcze tą epicką kapibarę tego specialka chcę. No nie.
Mama. Dzisiaj w szkole tak baba od matmy mnie wkurzyła. Serio. Stawiała mi uwagę. Jak ja są ćwiczenia. Robimy te ćwiczenia. No i jak ja się, wiecie, chcę rozprężyć, rozciągnąć się. I po prostu przy tym rozciąganiu zawsze takie miał, mam takie. To nie było głośno. I nagle pani mówiła, za nierobienie dostajesz uwagę. I za rozpraszanie innych, jak zrobiłem tak. I to jest rozpraszanie innych i jeszcze nie robienie. I dostałem uwagę, nie? Kurde. Super prawo polskie. Super nauczycielki polskie. No. Tak, i później na koniec roku mówię, czemu pani była dla mnie taka okrutna, to a to dyrektor tak kazał wszystko. Mhm. Pani dyrektorka nawet nie wie pewnie, co tu się dzieje. A pani dyrektorka moim zdaniem jest bardzo przemiłą osobą, jest bardzo fajną osobą. My mamy, nie że się chwalę, ale moim zdaniem to my panią dyrektor mamy super. Serio. Ona jest moim zdaniem bardzo miła. No nikogo nie krzyczy. A nie, niech pani od matematyki. Od razu uwaga. Że się uczeń rozciąga, kurde. No. Aż się płakać chce od tego, nie? Oho. Na luzie. Ja jeszcze jedną ręką jem.
Widzowie, w ogóle to znicz dla Tomasza Jakubiaka. Umarł. Jest Tomek umarł. Z MasterChefa. Niestety. Rak jelita cienkiego. Rak. O, ten player jest dobry. Chyba na dwóje. I może uda się go. Nie wiem, czy jest, czy nie. Specjalnie kliknąłem, żeby nie wiedzieć. Obstawiam, że nie. No, nie ma. To nie on. Ale zrobię sobie trochę sejwików. Ojej, oj! Jakie te ściany. Przez ścianę. No nie wiem. Mi wzięło. Tak, znaczy i tak bym tego nie zrobił. Jakby się tak nie stało. To wyglądało, jakbym chciał przez ścianę. Ciekawe, czy by się udało. A w pół godziny chyba dojechał. Dobra, ja widzowie chyba kończę już ten odcinek. Może zaraz być kolejny. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i pa!